13 wszystko zdarzyć się może. 13 świat w różowym kolorze.
Kochani, dzisiaj właśnie mamy różowy kolor, kolejną imprezę. Jesteśmy teraz na rynku głównym, się bawimy. Afterbank domówka. Dzisiaj była troszkę taka impreza międzynarodowa.
No tak, tak.
W stylu lat 20., 30. Jak obiecaliśmy, Grzegorz się przebrał za gangstera.
No, obiecywałem, dotrzymuję słowa.
Jest rasowym gangsterem. Ale przebrali się też uczestnicy imprezy, za co dostali nagrody. I zachęcamy, jeżeli robimy jakąś akcję, żeby się w nią włączyć, bo te osoby, które się w nią włączą, zostaną nagrodzeni.
Tak więc warto się <laughs> starać.
<laughs> Przebierać, starać się, zawsze robimy jakieś akcje, nagrody, promocje. Jutro też będzie impreza.
Tak, tak, jutro też, tak.
I też w stylu lat 20., 30.
Jutro na Kazimierzu będziemy. Mamy dużo ludzi zapisanych.
No jutro tak, będzie bardzo duża impreza.
Będzie duża impreza. Damy wam relację z tej imprezy.
Obiecujemy. Trzymajcie się cieplutko, jest 13 piątek, ale wcale nie jest pechowy. My jesteśmy bardzo zadowoleni, było mnóstwo uśmiechniętych ludzi i z tego się cieszymy.
No witajcie, kochane dziewczyny. Powiedzcie mi, dzisiaj tak nam to imprezowo ten czas minął. No i tak się chciałbym was spytać, jakie są wasze tutaj wrażenia z dzisiejszej imprezy. Mamy 14 stycznia, mamy karnawał, mamy dzisiaj klimatycznie, prawda, tak karnawałowo.
Jak widać.
Tutaj widzę piękne takie, może ja też się trochę
Lata 20.
Lata 20.,
dzisiaj były.
tym pięknymi szalami trochę się
30.
Proszę bardzo.
owinę. No i powiedzcie, dziewczyny drogie, jak tam, jakie wrażenia macie tutaj, tak?
No jest po prostu super tutaj atmosfera. <laughs>
<laughs>
Jest świetnie. Jest po prostu, towarzystwo jest fajne, fajna zabawa.
Towarzystwo doborowe. Tak.
No. Ja tam widziałem, że szalałyście na parkiecie tutaj.
Szalałyśmy. Tak, tak, pan z parkietu, po prostu rewelacja.
Ja jestem panem gangsterem dzisiaj, pan gangster.
Pan gangster z parkietu jest po prostu nie do przebicia.
Nie do przebicia mówisz, tak?
Nie.
A ja chciałam powiedzieć, że towarzystwo jest wyborowe, bo goście są wyborowi. Wy jesteście wyborowi, naprawdę. My sami się tańczyliśmy z wami.
Dziękujemy bardzo.
Bardzo dziękujemy.
A powiedzcie tam, czy byli w ogóle jakieś fajne rozmowy, co się wydarzyło dzisiaj na dzisiejszych rozmowach?
No, rozmowy były ciekawe, za każdym razem inne. No, można było dużo zobaczyć, pobawić się. Zapraszamy.
No właśnie.
Zobaczyć.
Można było poznać ciekawe osoby i warto przyjść, ruszyć się z fotela w domu i przyjść tutaj.
Moi drodzy kochani, teraz nas czekają tutaj walentynki, prawda? No i przed walentynkami warto poznać swojego walentyna lub walentynkę, więc zapraszamy was na imprezy w lutym.
Na pewno będziemy na walentynki.
To będzie kiedy, Daguś?
To będzie 10 i 11 lutego.
Już się zapisujemy.
A dla grupy starszej jeszcze wymyślimy termin. Przed walentynkami.
Zapisujcie się już dzisiaj, bo miejsc na pewno nie będzie.
No tak.
Bo my się już zapisałyśmy.
Mamy mnóstwo osób, które się zapisały na walentynki, więc pamiętajcie, że trzeba wcześniej się zapisać. Pozdrawiamy Was serdecznie. Pa!